Bardzo dziękuję za zaproszenie. No i już przystępuję od razu do przedstawienia swojego referatu. Pojawienie się Wielkiej Armii w Polsce w wyniku tych wielkich zwycięstw Napoleona, w wyniku tych wielkich zwycięstw Napoleona pod Jeną i Auerstedt spotkało się u Polaków z wielką radością. No, to było coś, co, jak na pewno wszyscy wiemy, coś, co budziło wielkie nadzieje na odzyskanie niepodległości. No, Napoleon oczywiście też postawił pewien warunek, powiedział, że musimy powołać swoją własną armię. No i tutaj jakby zapętla się kilka tematów. Mianowicie, no, żadna armia nie jest w stanie nie jest w stanie funkcjonować bez odpowiedniej logistyki, bez odpowiedniej administracji, bez odpowiedniego także prawa. Więc tutaj jakby pewnym takim no, przykładem, który miał, przykładem może być tutaj właśnie Gwardia Narodowa, która miała pełnić takie dwojakie funkcje. Miała pełnić funkcję wojskową, auxiliarną, wspierać wojsko w sytuacjach zagrożenia militarnego oraz funkcję policyjną i być takim ramieniem zbrojnym administracji, czyli realizować postanowienia, jej postanowienie, realizować prawo za pomocą nawet siły, jeżeli by taka była konieczność. Tematyka Gwardii Narodowej poruszona została przez wielu, wielu publikacjach, najczęściej przy okazji dotyczących działań zbrojnych I i II wojny polskiej oraz konfliktu z Cesarstwem Austrii. W publikacjach Pawłowskiego Gwardię Narodową przedstawiono przy okazji obrony Warszawy w 1809 roku. Pojawia się także na marginesie w publikacjach dotyczących uzbrojenia wojska w XIX wieku. Także Hieronim Kroczyński wspomina o tej formacji na marginesie przedstawienia i analizy powoływania wojsk polskich w Wielkopolsce. No pan profesor też o czym wspomina w ramach książki o Księstwie Warszawskim. No jednak jest to też taka ogólna charakterystyka, co wynika z charakteru też publikacji. Wiadomo, że nie można wszystkiego w jednym książce opisać.
Sprawę gwardii przedstawia także Goclon. Na marginesie opisywania powstania polskich sił zbrojnych przywoływane są tutaj informacje z artykułu Staszewskiego, w którym opisano genezę Gwardii Narodowej. Pierwsze oddziały powstały w Poznaniu, gdzie milicja miejska została przemianowana na Gwardię Narodową. Jednocześnie na Gwardię Narodową należy spojrzeć także w szerszym kontekście. Nie sposób przy tej okazji nie wspomnieć o pracy Gębarzeskiego, Wojsko Polskie 1807-1814. Omówienie w niej zostały sprawy organizacji tej formacji oraz przedstawieni dowódcy. Jak pokazują badania, także tutaj w książce pani Marczuk, ujęte w pracy pod tytułem Trzecia opcja. Gwardie Narodowe w wybranych państwach Morza Śródziemnego. Historia tego typu formacji ma długą genealogię i sięga swoimi korzeniami nawet starożytnego Rzymu, starożytności. Występował i nadal występuje, Gwardia Narodowa występuje w wielu krajach europejskich w różnych formach. Na potrzeby niniejszej pracy najbardziej interesującą okazała się Gwardia Narodowa we Francji, na której wzorowano się w Księstwie Warszawskim. No, celem niniejszej pracy jest przedstawienie okoliczności rozwoju Gwardii w Księstwie Warszawskim w oparciu o dokumentację Rady Stanu, Rady Ministrów, które znajdują się w Archiwum Głównym Akt Dawnych w Warszawie. W wyniku badań wyniki badań wsparłem literaturą naukową, własnymi także publikacjami. Znalezione przez autora, czy znalezione przeze mnie źródła zostały podzielone pod kątem merytorycznym na prawo, organizacja formacji, projekt dekretu żandarmerii. Jednak tutaj należy z całą stanowczością zaznaczyć, że nie wypełniam całego, że tak powiem, tematu, bo on jest zbyt szeroki. Pozostają tutaj kwestie, takie drażliwe kwestie do wyjaśnienia, jak kwestia finansów, kwestia zaopatrzenia, kwestia do kontynuacji, czyli w jaki sposób Gwardia Narodowa przeszła przez tą granicę chronologiczną między Księstwem Warszawskim a Królestwem Polskim. To też jest bardzo ciekawe i pokazuje, że państwo polskie w jakimś stopniu trwało nadal, ponieważ jego struktury także funkcjonowały, także w postaci Gwardii Narodowej. Gwardia powstała, tak jak wspomniałem, w listopadzie 1807 roku w Poznaniu na skutek decyzji władz francuskich. Ciekawym, niezbadanym współcześnie zagadnieniem pozostaje jej działalność od momentu powstania aż do wydania dekretu Komisji Rządzącej z 24 kwietnia 1807 roku. Na podstawie tego aktu Tego ustanowienia Gwardii Narodowej, to jest dokładnie taki tytuł. Każda osoba będąca właścicielem nieruchomości, a także kupcy zapisani w konfraterii, rzemieślnicy w cechach, czeladź ich, jeśli są synami właścicielów, należą do niej księża posesjonaci w mieście niezajęci rządem diecezji narodowej, zastąpieni podług opłatą przykładać się mają. Oprócz księży także Żydzi mieli zamiast pełnienia służby uiszczać odpowiednie kwoty. Nikt z osób zobowiązanych prawem nie mógł odmówić pełnienia obowiązków żołnierza. Wyjątek stanowiły osoby chore. W sytuacji wymagającej załatwienia spraw prywatnych, niecierpiących zwłoki, gwardzista miał znaleźć na czas sprawowania służby kolegę z oddziału tego samego stopnia, kolegę z tego samego stopnia. Właściciele nieruchomości znajdujących się w Warszawie i jednocześnie piastujących stanowiska urzędnicze mieli dostać powołanie do gwardii, ale jednocześnie nadal pełnili sprawowane przez siebie funkcje. Wyjątkiem miały być osoby służące wojsku. Dopiero po powrocie do cywila właściciel nieruchomości stawał się gwardzistą. Na wniosek księcia Józefa Poniatowskiego komisja rządząca podjęła decyzję najpierw w maju lub czerwcu 1807 roku, przyjęła tę uchwałę Gwardii Narodowej do wszystkich miast i departamentów. Zamiast jej formowania, zasady jej formowania oparto o wydaną wcześniej uchwałę z 24 kwietnia 1807 roku. Całość formacji podlegała dyrektorowi, czyli ministrowi wojny. Bezpośrednie dowództwo obejmował wyznaczony generał dywizji. Do jej działań należało wypełnienie tylko publicznych zadań, takich jak pilnowanie bezpieczeństwa swego miasta. Rozumiano przez to nie tylko zadania wojskowe, ale także pomaganie magistrom w tak zwanym przywróceniu bezpieczeństwa i spokojności. Zadanie to zawarte w szóstym punkcie uchwały oznaczało walkę z demonstracjami czy podobnymi zdarzeniami, które zagrażały porządkowi publicznemu. W miastach posiadających odpowiednią liczbę członków do powołania minimum dwóch lub trzech batalionów miano zorganizować pułk z oddzielnym sztabem, w skład którego mieli wchodzić płatni oficerowie, czyli zawodowi żołnierze. Łącznie pułk miał liczyć co najmniej 1200 żołnierzy. Jego wewnętrzną organizację miała składać się z jednego podpułkownika, jednego adiutanta batalionowego, kapitana. Przy każdej kompanii przewidziano po jednym adiutancie, porucznika lub dwóch doboszów. Najmniejsza jednostka posiadająca płatnych oficerów liczyła 120 żołnierzy, adiunta, podoficera, jednego dobosza. Ponadto w skład sztabu niepłatnego mieli wchodzić porucznik, starszy sierżant, dwóch sierżantów, I 4 kaprali. Miasta nie mające więcej niż 50 żołnierzy pozostawały zwolnione z tworzenia oddziałów. W każdej miejscowości miała przebywać tylko jedna jednostka. Jednocześnie ustalono, że ćwiczenia wojskowe miały odbywać się minimum w niedzielę i święta. Żołnierze w momencie powoływania mieli obowiązek zamówić sobie nowe mundury. Karność i brak posłuszeństwa wobec przełożonych podlegała tym samym karom, co w wojsku zawodowym. W celu stworzenia list poborowych powołano specjalną komisję, która miała działać w oparciu o polecenia komisji rządzącej oraz dyrektora. Uchwała jednak w tym miejscu nie określa, o którego szefa resortu chodzi. Należy jednak domyślać się, że w grę wchodził Aleksander Potocki, dyrektor policji. W punkcie 11 stwierdzono wprawdzie, że za organizację i sformowanie jednostek odpowiada dyrektor wojny, książę Józef Poniatowski. Jednak tak jak w innych sprawach, takich jak konfiskata koni i wozów dla armii, czy zebranie rzemieślników mających uszyć mundury dla wojska, dyrektor policji miał za zadanie kontrolę tych inicjatyw i sprawdzenie, czy nie jest łamane prawo. Wydaje się, że w przypadku układania list rekrutów mogło być podobnie. Powoływany mężczyzn między 18 a 50 rokiem życia w stolicy, powoływano mężczyzn w wieku między 18 a 50 rokiem życia. W stolicy miał stacjonować jeden pułk złożony z tylu batalionów, ile rozciąg konstytucji potrzebować będzie. Innymi słowy, organizacja miała być rozbudowana zależnie od ilości członków gwardii. Każdy żołnierz miał siebie umundurować zgodnie z wytycznymi zawartymi w osobnym przepisie. Pułk gwardii miał mieć własny sztab, który składał się z majora pułku, ordynansa starszego w randze kapitana, obecnego w każdym batalionie, adiutant młodszy z rangą porucznika obecny w każdej kompanii, następnie jeden dobosz pułkowy, po jednym doboszu w batalionie i po dwóch doboszy w każdej kompanii. Jak napisano w punkcie 9, mieli oni otrzymać żołd. Kolejnym aktem prawnym dotyczącym organizacji Gwardii Narodowej była ogłoszona przez Radę Stanu uchwała z dnia 16 kwietnia 1809 roku. Ten szczególny akt prawny ogłoszony został samodzielnie przez rząd księstwa z pominięciem zgody i podpisu monarchy, który w dekrecie z 25 marca tego samego roku pozwolił do stanowienia nagłych przypadkach. Sprawą niecierpiącą zwłoki w realiach wojny z Cesarstwem Austriackim stało się zapewnienie bezpieczeństwa i porządku publicznego w stolicy. Uchwała odnosi się do dwóch formacji zbrojnych: Gwardii Narodowej i Gwardii Miejscowej. Samej Gwardii Narodowej poświęcono zaledwie artykuł pierwszy, dowództwo nad nią przekazano naczelnemu komendantowi stolicy Louisowi Saunier. Na wniosek francuskiego rezydenta Jeana Charlesa Serre Rada Stanu i Rada Ministrów wprowadziła stan oblężenia Warszawy. Konsekwencją tego miało być udzielenie wszelkich pełnomocnictw Co do wydania poleceń zarówno władzom cywilnym i wojskowym. Jeszcze tego samego dnia rezydent francuski Jean Serra przedstawił na posiedzeniu Rady Ministrów Rady Stanu projekt wprowadzenia w Warszawie stanu oblężenia. Polegać miał na wyposażeniu pułkownika w Sauniera, komendanta stolicy, w odpowiednie pełnomocnictwa do wydania poleceń władzom cywilnym. Po wojnie z Cesarstwem Austrii Księstwo Warszawskie regularnie powiększało swoje siły zbrojne. Do tych prac należy zaliczyć reformy Gwardii Narodowej. Trwały one przez cały 1810 rok i dopiero 11 grudnia do Rady Ministrów i Rady Stanu wpłynęło pismo przedstawiające założenia reformy. Zawarto w niej je w 4 punktach. Gwardia przede wszystkim miała obciążać skarb państwa. Przepraszam, ile czasu zostało?
Jeszcze ma pan 7 minut.
No to czytam. Bo to jest, znaczy tak, bo można to streścić bardzo w ciekawy sposób i tylko chodzi tutaj o to, że uchwała Rady Ministrów z 1811 roku w bardzo taki rzeczowy sposób powołuje do życia parę struktur. Przede wszystkim powołuje gwardię miejscową, nie miejscową, gwardię ruchomą, gwardię tą stacjonarną, która miała być w miastach, ale co ciekawe, okazało się, że do tej pory ta gwardia z 1807 roku była wielkim obciążeniem dla mieszkańców, którzy no, zamiast pić i lulki palić w niedzielę, musieli chodzić na musztrę. I to jest bardzo ważne jednak, prawda? Więc, natomiast stwierdzono jednocześnie, że chcą zjeść ciastko i mieć ciastko, czyli powołują gwardię, która nie musi się szkolić. Czyli wojsko bez szkolenia, no to wiadomo, co to za wojsko, prawda? Więc to jest jedna kwestia. Drugą kwestią było to, że ograniczono kompetencje. Tutaj ja to może przeczytam kompetencje tych gwardzistów. Ona jest niezwykle ciekawa.
Tylko muszę to znaleźć. No dobrze, w każdym bądź razie sam akt prawny został przyjęty 27 marca 1811 roku, a ogłoszony 10 kwietnia tego samego roku. Składa się on z 7 tytułów, w których jest 60 artykułów. Dwa pierwsze tytuły definiują skład organizacji gwardii na poziomie rodzajów tej formacji: nieruchomej, ruchomej, płatnej. Zgodnie z artykułem pierwszym tytułu pierwszego każdy mieszkaniec Księstwa Warszawskiego od 20 roku do skończenia aż 50 roku życia jest członkiem gwardii, czyli tutaj poszerzyli skład. Natomiast przede wszystkim z obowiązku bycia członkiem gwardii zostali zwolnieni wszyscy duchowni, zakonnicy wszelkich wyznań chrześcijańskich. To, co mówiłem, ale to już mówiłem w kuluarach. Także jeden rabin i jeden kantor, w którym w każdym kahale zostali zwolnieni ze służby. No jest to w moim ocenie ewidentny przejaw antysemityzmu, ponieważ z jednej strony to jest dyskusyjne oczywiście. A dlaczego? Ano dlatego, że to był kolejna rzecz, z której Żydzi zostali wykluczeni. Ja wiem, że może było im to na rękę, ale zostali wykluczeni. No bo sama służba wojskowa, to pan profesor pewnie się ze mną zgodzi, była zaszczytem. To zależy dla kogo, no tak. No dla nich na pewno teoretycznie, no generalnie nie byli godni zaufania i na tym polega głównie ten antysemityzm. Chociaż to jest dyskusyjne. No cieszę się, że wywołałem jakąś tam polemikę, chociażby z tego względu, że moja praca nie pójdzie na marne i wywoła jakąś reakcję. Całą formację w tytule drugim podział ogólny Gwardii Narodowej podzielono na trzy rodzaje: no nieruchomą, ruchomą i płatną. Wszystkie one miały pewne cechy gwardii powołanej w 1807 roku. Powołanie Gwardii Ruchomej stanowiło pewien krok naprzód, ponieważ formacja ta objęła swoim działaniem, opieką cały obszar państwa. I jak to określono, mogli polować na jakichś hultajów, grupy przestępcze po prostu, które gdzieś tam sobie szalały poza miastami. Dobrze. W każdym razie Gwardia Ruchomej formacja posiadała między innymi władzę policyjną, rozciągała swoje działanie na prowincję. Okej, to już kończę. I I dobrze, i tutaj tak, w dalszej części swojego artykułu przedstawiam podział organizacyjny. Podsumowaniem tutaj ten podział organizacyjny. On był, jeśli chodzi o gwardię ruchomą, zależny od miast. W Warszawie było 600 żołnierzy. Potem była kolejna grupa, która się składała aż z dwóch miast, Poznania i Krakowa, które mogły się poszczycić 160 żołnierzami. Kolejna grupa składała się z 11, czterech miast, liczyła po 100 żołnierzy. No i dwa kolejne, dalej kolejną następna grupa także składała się z czterech miast, liczyła 80. Łowicz jako jedyny miał 60 żołnierzy, natomiast 11 miast miało 50 żołnierzy. Tak więc liczba garnizonów drastycznie zmalała. Drastycznie zmalała w porównaniu z reformą. Ten. Na pewno na uwagę zasługuje tutaj projekt o żandarmerii. Był to wielki skok naprzód, ponieważ to była pierwsza zawodowa mundurowa, miała być, powstała w Królestwie Polskim, ale w Księstwie Warszawskim stworzono projekt. Pierwsza mundurowa policja, która miała zajmować się łapaniem przestępców, łapaniem ich na gorącym uczynku, czyli mieli patrolować. Określono w tym projekcie także zasady, już kończę, zasady przeszukiwania domów prywatnych, co jest bardzo ciekawe, że jeszcze w Księstwie Warszawskim nie wolno było wchodzić bez nakazu, no nie sądowego, ale urzędniczego do czyjegoś domu. Nie dokończyłem, bardzo przepraszam. Jeżeli jeszcze macie jakieś pytania, to oczywiście w trakcie dyskusji. Dziękuję.